Witam was w drugim odcinku Mario Forever. Na kompie. <clears throat> No, to przechodzimy dalej. Ten świat trudniejszy nie jest. Przynajmniej wiele. Nie wiem, czy ta rola coś robi. W zasadzie nawet nie wchodziłem. Jak sprawdźcie. A, tak, ona przynosi. Okej. No. Wracamy do rutyny, czyli do przechodzenia Maria. O kurczę, zabiłem tego. Jakby się go nie zabiło, to można było by zdobyć życie. Ale głupi jestem. Okej. I tak. Widzicie tą rurę tu na górze? To jest glut. To jest skaczący Luj Luj. On się zamienia w zielonego Maria, mogę go już dla was wziąć. O, mniej więcej tak. Skacze ci jedną kratkę wyżej. Ta rura. Ta rura prowadzi do Koopa Troopa Liberation. Sorry. Nie, nie. To nie to. Ta rura prowadzi do Koopa the Devastator. Sami sprawdźcie, co tam jest, ja wam nie powiem. A, i życzę powodzenia w przechodzeniu tamtego. No. <clears throat> A ja idę dalej. Przechodzę. O, rybki! Pierwszy świat z rybkami. I zauważyłem, że zmienili na tym poziomie muzykę z Maria 4.4. Jest inna. Patrzcie. A, zostawię sobie. Najbardziej lubię sobie skakać. O tak. To jest ta ogólnie muzyczka prawdziwa. Nie będę brał checkpointa, bo po co? Nie zamierzam ginąć. Jej, fajnie to wygląda. Z tym skaczącym Luj Lujem. O, i w ogóle Mario przypomina mi teraz Luigi'ego, taki zielony jest. A tutaj, tego też nie było w wcześniejszych wersjach, ale tutaj jest dalej przejście. Uj! O ja, było wziąć ten check. Jestem genialny, kurna. Ach, przejdziemy to szybko. Co tam? Nic specjalnego się nie stało, tam jedno życie w te czy w te. <laughs> Znowu nie wezmę checkpointu, znowu padnę i znowu będę przechodził. No ale cóż. Dobrze. Oj. Zastanawiam się, co powiedzieć. Tak trochę.
Mogę powiedzieć, że na początku ta gra jest całkiem prosta. Że ona w drugim świecie niewiele różni się od pierwszego świata. No kurczę, zawsze. I że nadal jest ona prosta na tym poziomie. O, a teraz jest fajny poziom, będą rybki skakać. Co jest? Okej. Rybki będą skakać. Ja cię, jak nie lubię skaczących rybków. Tu, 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 tu. Ale czasami te rybki potrafią wkurzyć. Jak widzą to. O, a to jest taki fajny drążek. Znaczy ten, nim można sobie nabić nawet życie. Jak się ma a ja tym razem mi się nie udało. A, i na tym poziomie gdzieś jest gwiazdka, niestety nie wiem gdzie. Nic wam nie pokażę. No. I kolejny level. O, już mam dużo kasy. No. Co to teraz? O, to ten level. Nie wiem, dlaczego startuję w zamku, ale jakoś mi to nie przeszkadza specjalnie. Ała. Tum, tum. O, jaki kurczę fajny domek. Ciekawe, kto tu mieszka. No, one up. Tum, tum. Tutaj jest... Ale go zjechałem. No w zasadzie lepsze buraki niż nic, nie? Czekajcie. No, zaraz przyjdę. I tutaj patrzcie, tutaj skoczcie tą rurą, o tutaj, widzicie tą rurę na górze nade mną? Wskoczcie do niej, tam jest ten. Tam jest przejście dalej. Znaczy, ja ci. Nie przejście dalej, tylko to... O ma. No, nie ma jak się zabić. No to chyba przegięcie jest lekka. Tam jest grzybek. Znaczy, nie, no to jest... Jakieś kpiny są. Jak tak można? A, teraz mi się uda. Musi. A, one up. Uhu. A, przeżyłem, widzicie? Jednak coś ze mnie jeszcze wyrośnie. I nie gruszka na sosie. Tak mówię ja. Tomurion, co w Maria gra. Wow. Dobra. Nawet nie czuję, kiedy sam rymuję. Dokładnie. Dobra, no i doszliśmy do zamku.
Zamek jak każdy zamek. Strasznie z kamienia. Dobra. No co mi się ciągle wiesza? No, dobra, już działa. Ten zamek chyba nie jest wiele trudniejszy. Dla mojej siostry, która nie umie przejść pierwszego świata, to oczywiście, kurczę, sam Mario jest strasznie ciężki. Chamstwo. Dobra. O, pamiętam, jak to przechodziłem na tym, na hardkorze. O, przeskoczę między tym. Ło, ło, ło.
I got it!
Lubię, jak Mario krzyczy to swoje I've got it. Kolejne życie, kolejna śmierć. W końcu żyjemy po to, żeby ginąć, czy coś takiego. Gdzieś tak pisałem. W każdym razie. Nie. A. To jest grzyb, którego nie zauważyłem wcześniej. Serio, ja nie wiedziałem, że on to jest. No i boss. Boss man. Raz mnie to skaczące dziwne do góry coś zabiło, jak już z nim wygrałem z Bowserem. Byłem małym Mariem i wpadłem w wodę. No. I dziękuję. Bardzo. Życzę Bowser miłej kąpieli. No więc przeszedłem kolejny świat. Kolejny raz. A, i tutaj widać, że jest ciemniejsze tło. Jak dla mnie to dlatego, że w następnym świecie, w świecie trzecim, będzie noc. Ale to zobaczycie w następnym odcinku. Więc żegnam się z wami. Mam nadzieję, że podobało się i cześć.